Przyjechało do nas auto, brak mocy, e, nie dymi, brak doładowania. To jest jeden dziewięć diesel. E, no i trzeba było zdiagnozować, co jest przyczyną tego, że auto nie chce przyspieszać. Diesel, jeżeli pracuje na zbyt i-, dużej ilości spalin, ma za wysoką temperaturę tak jakby spalin, no bo spaliny idą w dolot, nie ma świeżego powietrza, paliwo dostaje i w tym momencie coś musi zostać uszkodzone. W tym aucie zdemontowaliśmy D P F-a, rozcięliśmy tego D P F-a, żeby zobaczyć, co się dzieje. Tu mamy sam wkład od D P F-a, tu jest katalizator. Katalizator, jak widać, przeżył, nic mu nie jest, ale niestety D P F nam się rozpuścił. To właśnie jest wynik zbyt wysokiej temperatury spalin. E, komputer mógł stwierdzać po ilości sadzy, że jest za dużo sadzy w D P F-ie, próbował go wypalić na siłę, próbował, próbował, aż on się stopił. E, no i to jest dość normalna usterka przy tym, jak jest za-, zacięty zawór E G R. Jeszcze trzeba sprawdzić wtryskiwacze, czy przypadkiem, e, nie, nie leją, potocznie mówiąc, bo mogą nie rozpylać paliwa tak, jak powinny. Trzeba sprawdzić, czy układ dolotowy jest drożny, czy silnik ma powietrze, ma świeże powietrze, em, oraz czy też nie jest uszkodzony któryś z tłumików, nie jest zagnieciony wydech. Oczywiście przy braku mocy jeszcze trzeba sprawdzić układ podciśnieniowy silnika. Trzeba sprawdzić oczywiście zmienną geometrię, czy pracuje poprawnie. Wtryskiwacze najlepiej zdiagnozować, jeżeli chodzi o wtryski w samochodzie, jak jest silnik zimny. W tym momencie mamy największe odchyłki, jakie tylko mogą być. Tak, tak samo pod obciążeniem auto może się inaczej zachowywać. E, trzeba oczywiście sprawdzić klapki kolektora ssącego, klapę gaszącą, poto-, potocznie mówiąc przepustnicę, czy tam coś nie głupieje, czy to wszystko działa w porządku. E, co do podciśnień, można podłączyć wakuometr, zobaczyć, czy e, praw-, prawidłowe jest oczywiście podciśnienie, które robi nam pompa. Może gdzieś być rurka pęknięta, może być pompa zużyta, e, może być oczywiście mem-, membrana w gruszce pęknięta. No i w tym momencie też będziemy mieli złe wskazania, złe odczyty. E, D P F używany to jest około półtora tysiąca złotych. E, należy też zobaczyć, sprawdzić jego stan, czy on nie jest powiedzmy wypalony, nadpalony, uszkodzony. Najlepiej jest po prostu wyciąć go w tym miejscu. Ten jest uszkodzony, więc wyciąłem go tak, żeby Państwu pokazać, jak to, z czego to się składa, jak to wygląda. E, należy zobaczyć, jak on wygląda. Oczywiście to jest tył, jak wygląda z przodu. On powinien wyglądać cały w ten sposób, tylko że będzie jasny, prawda? E, tak samo, czy katalizator nie jest pęknięty, nie jest złamany w którąkolwiek stronę, czy coś się z nim oczywiście nie stało. E, D P F używany około półtora tysiąca złotych, nowy to już idzie w tysiącach. Nie są to tanie sprawy. To jest dość złożona usterka. Mm, tutaj było widać, że po prostu czujnik różnicy ciśnień pokazuje zbyt wysokie ciśnienie na D P F-ie. Mm, aczkolwiek inne elementy wyglądały, wyglądało, że pracują w porządku. Należy po prostu najpierw sprawdzić, dobrze zdiagnozować i dopiero wtedy cokolwiek rozbierać i sprawdzać mocniej. To będzie wszystko.